Dzień dobry, prosimy o zajmowanie miejsc. Nasz pociąg wspomnień rusza.
Do Szczecinka zawsze chętnie przybywali artyści. Wyrobiona publika zawsze potrafiła docenić ich artystyczny kunszt. Przybywali to tacy artyści jak Wojciech Siemion, Marian Opania czy Andrzej i Mikołaj Grabowscy, czy też Jan Peszek. Szczecinecka scena gościła również Hankę Bielicką i wielu piosenkarzy.
Jednym z takich artystów, który bardzo chętnie odwiedzał Szczecinek, nawet prywatnie, był Krzysztof Krawczyk. Zdążyliśmy się z nim zaprzyjaźnić, a szczególną sympatią darzył naszego operatora Juliana Nowakowskiego. My przypominamy występ artysty z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a wywiad z nim prowadził Andrzej Pietras. Parostatek Krzysztofa Krawczyka rusza.
I kolejnym punktem naszego dzisiejszego programu jest relacja z koncertu, który odbył się w niedzielę, w niedzielę w kinie Przyjaźń. Tak sobie myślę, że Szczecinek to takie dosyć dziwne miasto, bo całkiem niedawno reklamowano koncert Stanisława Sojki. Niestety sprzedano tylko trzydzieści biletów, koncert się nie odbył. Natomiast Krzysztof Krawczyk występuje w Szczecinku bodajże po raz trzeci i jak Państwo wiedzą, koncert się odbył, czyli wygląda na to, że Krzysztof Krawczyk ma więcej fanów w Szczecinku. Przed Państwem kilkunastominutowa relacja z koncertu w Szczecinku, a tuż po koncercie artysta odpowie na kilka pytań. Zapraszam.
A tak naprawdę to ja lubię zupełnie inne piosenki rock'n'rolla, tam takie piosenki tam na przykład.
Kto zapomni, ty czy ja? Komu będzie kiedy żal? Nie pytaj, przecież wiesz, wiesz życie jakie jest. Już nie zmienisz teraz nic, nie przewidział tego nikt, że nasz niezwykły sen jak mgła rozpłynie się. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. O, o, o. Albo
Jeszcze inne piosenki, na przykład
Więc na choć nam będzie siebie brak, choć poznamy ciszy smak, nie cofnie czasu nikt, gdy w oczy zajrzy świt. Podzielimy świat na pół, pogubimy resztki słów i zanim minie dzień, zapomnieć zdążysz mnie. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. O, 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 o.
A ja mam pomysł. Słuchajcie, a może cztery słowa razem byśmy zaśpiewali, co? Zatańczysz ze mną jeszcze raz, co? Dobrze? Śmiało!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
Pięknie!
Nim skończy się ten bal nadziei, iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal nadziei. Iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
Pięknie śpiewacie. Pięknie śpiewacie, drodzy Państwo. To bardzo dobrze, bo tylko w wierszach albo w piosence.
W samotnych dłoniach pożółkłe liście, jak nostalgii ślad, i babie lato ponad głową płynie, gdy zawieje wiatr. Już jesień wokół trwa, już najwyższa pora, już nadzieję zapomnienia kryje mgła.
Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak wzniecić blask, który dawno zgasł. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący czas. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, gdy w każdym z nas żal straconych szans. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący czas. W kominie świerszcze rozpoczęły koncert, jesień już tuż, tuż, znużone słońce oczu już nie cieszy, nie zapiera tchu zmęczonych myśli chłód. Przedwieczornej ciszy nie usłyszysz zagubionych w drodze słów, cichych słów. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak wzniecić blask, który dawno zgasł. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący czas. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, gdy w każdym z nas żal straconych szans. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący, szybko ginący, tak szybko ginący czas. Powiedz mi, jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak wzniecić blask, który dawno zgasł. Powiedz mi, jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący czas. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, gdy w każdym z nas żal straconych szans. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący czas. Jak ocalić ginący czas. Jak ocalić ginący czas. Ginący czas.
Bardzo się cieszę. Pięknie Państwo falowaliście. To jest dowód na to.
Śpiewali dla Państwa dzisiaj Ewa Tylko Krawczyk, Roman Suchar Krawczyk the second.
Śpiewa dla Państwa Krzysztof Krawczyk.
Zostańcie z Bogiem, ciao.
Proszę pana, ja przypomnę stare czasy, bo tak się składa, że wśród Złotej Dziesiątki mam swojego kolegę. Technikum geodezyjne w Poznaniu, już pan wie, o kim mówię. Wojciech Korda.
A no tak, tak.
Też, też laureat Złotej Dziesiątki. Yy, Można panów wszystkich dziesięciu, dziesięcioro, te dziesięcioro osób i w tym pana również zaliczyć właściwie do klasyków polskiego rock'n'rolla już.
No rzeczywiście tak, można, można to tak ująć, tak.
Można, można. Można. A moje pytanie jest takie, ponieważ potem znalazł się pan w Stanach Zjednoczonych i widział pan, jak toczą się losy klasyków. Mnie się wydaje, że powinien pan dzisiaj mieć pozycję Franka Sinatry, co najmniej. Czyli wie pan, to co Frank Sinatra miał do końca życia, to co zostawił po sobie, tymczasem jest jak jest.
Proszę pana, na taką pozycję, jaką miał Frank Sinatra, to trzeba jeszcze zapracować, wie pan. Jeżeli ja się, że tak powiem, rzucam między piosenkę, piosenkami po polsku Elvisa Presleya, czy piosenkami dyskotekowymi, które, które są przez media, z, że tak powiem, zakażone wirusem dysko-relaksowym, no to, to, to jeszcze nie jest Frank Sinatra. No to jeszcze mam trochę czasu, ja mam...
No ale wie pan, parę, parę starych rzeczy ma pan takich, które ludzie śpiewają i to ci młodzi i ci starzy. No, jest kilka takich przebojów, które będą wieczne.
Cieszę się, wie pan, że tak się dzieje. Natomiast myślę, że dużo jeszcze trzeba będzie popracować, żeby, żeby taką pozycję po prostu ugruntować i zrobić. Właściwie tego artystycznego chłamu, którym się trochę utożsamiałem przez lata, oczywiście nie w stu procentach, tylko tam w pewnym procencie, już mam tak trochę sam osobiście dosyć, że komercja dzisiaj wygląda trochę inaczej ze względu na to, że publiczność już inaczej słyszy. Szczególnie młoda publiczność inaczej słyszy, ponieważ powietrze w, w radio jest zagospodarowane, prawie tak jak w Ameryce, co chwilę się przesuwa, prawda, i U K F-y, czyli stereofoniczne stacje, nadają właśnie muzykę z ogromną klasą, bardzo dobrze aranżowaną, nowocześnie, tak jak właściwie powinno być. Tym samym rośnie nam kadra różnych Janków muzykantów, prawda? A kiedyś, jeśli mieliśmy dwie radiostacje, no to wystarczył właściwie jakiś rosyjski zaśpiew, prawda, polski tekst, jakiś tam niemiecki rytm i już był przebój właściwie. Dzisiaj na ten przebój trzeba już mocno, mocniej pracować niż kiedyś.
Proszę pana, tak się złożyło, że hasło Polska młodzież śpiewa polskie piosenki również pan wykonywał. To hasło, nie da się ukryć, powstało w Wydziale Kultury Komitetu Centralnego i niechcący to właśnie Wydział Kultury tą modę na, na takie piosenki trochę narzucił. Czasy się zmieniły, show biznes mamy taki, jaki mamy i teraz chciałbym pana prosić o porównanie tego show biznesu, który jest u nas, z tym, co jest w Stanach Zjednoczonych. Czy to idzie w tym samym kierunku? Czy, czy to w ogóle się jest w stanie jest, ukształtować się z pożytkiem dla widzów, słuchaczy i artystów w tym samym kierunku, w jakim to jest tam?
Na szczęście idzie w tym kierunku, dlatego, ponieważ tu nie ma innego kierunku. To albo jest progres, albo jest klapa po prostu. Yy, rośnie kadra muzyków, wokalistów, wokalistek, chórów. Yy, nawet powstają znakomite gospelowe chóry, które z zacięciem śpiewają na chwałę Panu, prawda? Czego w ogóle nie było wcześniej. Yy, trochę mi żal tej nuty takiej yy, polskiej, która, <clears throat> która się rzadko odżywa, czasami coś tam yy, ktoś spróbuje coś robić. Yy, natomiast yy, ja nie wiem, czy to tak bardzo było narzucane wtedy, dlatego, bo przecież Komitet Centralny nie narzucał, no to co oni sobie sami wymyślił, to Piotrek Janczerski, który śpiewał po prostu e, te ludowizny wszystkie w, przy akompaniamencie z, z, z sekcją, tak sobie powiedziałem, z sekcją rytmiczną.
To się tak ładnie nazywa, ludowizna, nie?
E, Dzisiaj też Krywań, prawda, jak wychodzi, to też to brzmi podobnie. Tam brzmiało to bogato, było to aranżowane w bardziej bogaty sposób. Trubadurzy, którzy mieli zawsze zacięcie ze względu na to, że korzenie Ryszarda Poznakowskiego są na Ukrainie, Kowalewskiego w, w Rumunii, to po prostu już automatycznie zespół był takim skrosowaną, miał krew, to znaczy był interesujący, bo te krzyżówki krwi są zawsze interesujące. I dlatego to miało tak, taki styl nie inny. Czerwone gitary były, były taką polską jakby odmianą Beatlesów. I wszyscy się mieścili, Skaldowie z kolei przy swoim wykształceniu, przy pięknych tekstach i przy tym talencie takim i tym zaśpiewie takim krakowsko-południowo-góralskim, że tak powiem, też wypełnili jakąś lukę, więc to były bardzo dobre próby. Dzisiaj tych prób jest mniej, ale wszystko idzie w kierunku takiego, może nie amerykanizowania życia, czy chociaż na pewno te wszystkie y, dobre rzeczy do nas muszą dotrzeć i są pewne recepty i w, i w muzyce, i w biznesie, i w, W działalności społecznej, charytatywnej, w polityce, które można spokojnie zaszczepić na polskim gruncie, bo są to rzeczy już wypróbowane, więc po co drugi raz odkrywać proch, jak można te rzeczy po prostu u nas. Oczywiście nie wszystko się tutaj nadaje, ponieważ tam piękną rzeczą, która bardzo zaowocowała, było to nieszczęście pod tytułem niewolnictwo, z którego powstał najpierw blues, później gospel, później rhythm blues, później rock and roll i tak dalej, i tak dalej, country. To wszystko miało jakieś uzasadnienie w, w ziemi, w, w pochodzeniu, w bólu i w tym wymieszaniu kultur i, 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 i nacjonalności różnych, bo przecież to jest graniczy z cudem, że na ulicy Nowego Jorku czy jakiegoś innego miasta, ale w szczególności może Nowego Jorku czy Los Angeles czy San Francisco idzie dziesięć czy jedenaście różnych narodów o różnych kolorach skóry i jeden drugiemu nie przeszkadza.
I w tym wymieszaniu kultur, prawda? Czarny, biały, czerwony.
Mało tego, jak się przez przypadek dotkną, to mówię, o, przepraszam bardzo. Nie? To jest bardzo miłe.
Bardzo mnie wzruszył i bardzo mnie ucieszył ten element rapu, który pojawił się dzięki synowi. To było coś taki, taki błysk nowoczesny. Ale ja chciałem pana zapytać o jeszcze jedną rzecz, zanim oddam głos syno, kolegom, bo już tu za długo gadam. Proszę pana, jest taki stary kawał klezmerów, który mówi o tym, że spocony muzyk spotyka drugiego spoconego muzyka białego i mówi, wiesz co, miałem straszny sen. Śniło mi się, że jestem czarny i klaszczę na raz. Na ile się klaszcze na pana koncercie?
Proszę pana, coraz, yy, znaczy my proponujemy zawsze na raz jeszcze, ale już zauważam, że niektórzy w takcie raz, dwa, trzy, cztery jadą, raz, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, tak, tak.
Jak to jest? No ja już, ja już nie mogę inaczej.
Nie no, to po prostu już wynika też z przygotowania jakiegoś. Poza tym takiego wyczucia się nie można wyuczyć, nauczyć, to trzeba po prostu czuć. To jest, to nie jest do nauczenia. Ja mogę tylko powiedzieć, że, że to wszystko, co się dzieje wokół mnie, przeze mnie jest traktowane zawsze z dystansem, ale, bar, ale, bardzo, ale też bardzo serio, ponieważ wiem, jakie ulotne są sprawy sławy, popularności, szacunku widowni oraz również tej sytuacji, która spowodowała to, że przez wolny rynek ja w ciągu czterech lat mogłem wybudować sobie dom, w którym nie mam czasu yy, mieszkać.
No ale teraz jest pan y, znakomitym, uznanym artystą, który nadal jeździ po Polsce i tuła się po hotelach z całą rodziną.
Tak właściwie to powinno wyglądać, my nie mamy innego wyjścia. Tak jest. To jest, to jest komiwojażerka, to jest, tylko że zamiast krawatów się wozi piosenki w walizce. To jest cała sytuacja.
Po prostu. Jeszcze jedno pytanie. Proszę nam opowiedzieć szerzej o tym epizodzie z kabaretem Tej, o którym pan tylko wspomniał leciutko w, w tym, bo naszej uwadze to trochę umknęło tutaj w oddaleniu od Poznania.
Tak. To jest po prostu styl Zenka Laskowika, który, którego my, my bardzo nieudolnie to próbujemy na scenie Przekazywać, tworząc sytuacje konfliktowe na zasadzie, że jest ten mądry, który wszystko wie, a ten głupszy po prostu mu takie daje szpile, że ten musi się po prostu bardzo mocno zwijać, żeby nadążyć. Zawsze musiał mieć partnera. Tutaj tego tym Laskowikiem ja jestem, a Smoleniem mój syn. I tutaj próbujemy te piłeczki sobie oddawać. To jest istotne, ponieważ no, sam koncert taki recitalowy byłby, spodziewam się, trochę nudnawy, gdybyśmy tylko mu śpiewali piosenki od A do Z. Jeżeli prócz tego można trochę ludzi rozbawić, no to, to oczywiście świetne. Na dzisiejszym koncercie oczywiście te wszystkie żydowskie dowcipy, które już, których nam opowiedział właśnie Marian Lichtman, który jest Żydem, że tak powiem, rasowym, po prostu perkusista z Trubadurów, mój przyjaciel, po prostu my jesteśmy tym, byliśmy zachwyceni przez ostatnie parę dni, po prostu nie robimy nic innego, tylko opowiadałem sobie dowcipy, musieliśmy to przekazać widocznie publiczności. No i to się też udało, ale to, to nie jest takie nagminne.
Dziś już kończymy naszą podróż w przeszłość. W kolejną wyruszymy w środę. Do zobaczenia.